Ok, sześćdziesiąty rządek i mamy na początek krateczki puste. dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć. Jedna kratka pełna, cztery puste, pełna, pusta. cztery krateczki pełne, czyli trzynaście słupków obok siebie, jedna kratka pusta. No i teraz taki dłuższy fragment kratek pełnych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, czyli dwadzieścia pięć słupków obok siebie. Dalej krateczki puste, dwa, cztery, sześć, osiem, jedna pełna, trzy puste, dwie pełne, jedna pusta i znowu krateczki pełne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, czyli dwadzieścia dwa słupki obok siebie. No i jedna krateczka pusta, ta brzegowa oczywiście. Także tak wygląda sześćdziesiąty rządek. sześćdziesiąty pierwszy rządek i na początek mamy kratkę pustą.
Ja ci mnie, ja ci mnie oczka.
Zaraz prze-, przełożymy, Aniu, dobrze? Pusta, pełna, pusta. I teraz krateczki pełne. Raz, dwa, trzy, cztery, czyli trzynaście słupków obok siebie. Dwie puste, jedna pełna, pięć krateczek pustych, dwie pełne, czyli siedem słupków obok siebie, sześć pustych, pełna, pusta. I teraz krateczki pełne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, czyli szesnaście słupków obok siebie, jedna pusta i znowu pełne.
Pięknej.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, czyli dziewiętnaście słupków obok siebie. Pusta, pełna, dwie puste, pełna. I do końca rządku już mamy tylko kratki puste. cztery, sześć, osiem, dziesięć akurat tutaj u mnie jest. O, także proszę sobie jeszcze przepatrzeć na spokojnie, porównać z ekranem. Jeżeli gdzieś się, nie daj Boże, pomyliłam, to od razu można to wychwycić.
O. A przed nami jeszcze tylko dziesięć rządków, także jesteśmy na dobiegu. sześćdziesiąty drugi rządek. Na początek robimy kratki puste. Jest tak, dwa, cztery, sześć. Jedna krateczka pełna, cztery puste, trzy pełne, jedna pusta. I tutaj sobie ponawiamy. W tym samym miejscu robimy kratki pełne i mam ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, czyli dziewiętnaście słupków. Dwie krateczki puste, no i trzy pełne, czyli dziesięć słupków obok siebie. Dwie puste, pełna, cztery puste, trzy pełne i następnie dwa, cztery, sześć, siedem. siedem krateczek pustych. O, jedna pełna, jedna pusta. I tutaj już do końca kratki pełne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, czyli dziewiętnaście słupków. No i ta jedna pusta brzegowa. O, tak to wygląda. sześćdziesiąty trzeci rządek, jedna krateczka pusta. I teraz mamy tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć krateczek pełnych, czyli szesnaście słupków obok siebie. Jedna pusta, jedna pełna. Dalej kratki puste, dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć tym razem. Dwie pełne, trzy puste, jedna pełna, cztery puste. No i taki dłuższy fragmencik kratek pełnych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście pustych, e, pełnych, przepraszam, jedenaście pełnych, czyli trzydzieści cztery słupki obok siebie. E, pięć krateczek pustych, pełna, pusta, pełna, no i znowu pięć pustych. O. sześćdziesiąty czwarty rządek i tutaj mamy tak, pięć krate-, sześć, przepraszam, sześć krateczek pustych, jedną pełną, cztery puste, dwie kratki pełne, dwie puste i następnie krateczki pełne, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, czyli szesnaście słupków obok siebie. Następnie osiem krateczek pustych.
Jedna pełna, dwie puste, jedna pełna, pięć pustych, jedna pełna i tutaj jest chyba siedem, dwa, cztery, sześć, siedem, zgadza się, siedem pustych. I na przemian pełna, pusta. Następnie kratki pełne, raz, dwa, trzy, cztery, czyli trzynaście słupków. No i jedna pusta, ta, ta taka brzegowa. Także o, tak wygląda. sześćdziesiąty piąty rządek i mamy tak jedną krateczkę pustą i dalej raz, dwa, trzy, cztery, pięć krateczek pełnych, czyli szesnaście słupków, dwa, cztery, sześć, siedem pustych i na przemian pełna, pusta, pełna, cztery puste, dwie pełne, jedna pusta, pełna, sześć krateczek pustych, jedna pełna, sześć krateczek pustych, jedna pełna, trzy puste, dwie pełne, sześć pustych, jedna pełna, no i dwie puste. Także jeszcze raz popatrzmy. O. sześćdziesiąty szósty rządek, na początku na przemian. Pusta, pełna, pusta, pełna. Następnie cztery krateczki puste, jedna pełna, cztery puste, jedna pełna. I dalej sześć krateczek pustych. No i na przemian pełna, pusta, pełna. pięć krateczek pustych, cztery pełne, czyli trzynaście słupków obok siebie. pięć kratek pustych, jedna pełna, dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć krateczek pustych. Raz, dwa, trzy, cztery pełne, czyli trzynaście słupków obok siebie. No i jedna pusta. Moment, nie wiem, czy ja powiedziałam tutaj pustych, pełne. Raz, dwa, trzy, cztery krateczki pełne, czyli trzynaście słupków obok siebie. No i jedna pusta, ta na samym końcu. Także, o, proszę jeszcze popatrzeć. Tak to wygląda. A zostało nam do wykonania pięć rządków, no i oczywiście wykończenie pracy. sześćdziesiąty siódmy rządek. Zaczynamy od jednej krateczki pustej, następnie kratki pełne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, czyli dziewiętnaście słupków obok siebie, trzy puste pełna. I teraz mamy dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć krateczek pustych. Następnie cztery krateczki pełne w tym samym miejscu ponawiamy sobie, czyli trzynaście słupków obok siebie. sześć kratek pustych, jedna pełna, pięć kratek pustych, jedna pełna, dwie puste pełna, cztery puste pełna, cztery puste pełna, no i dwie puste. sześćdziesiąty ósmy rządek. Ojej, jeszcze raz, sześćdziesiąty ósmy rządek i mamy tak. Na początek kratki puste, dwa, cztery, sześć, jedna krateczka pełna, pięć pustych. I teraz na przemian pełna, pusta, pełna, pusta, pełna. No i dalej mamy taki dłuższy fragment kratek pustych, dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, jedenaście ich wyszło. Cztery krateczki pełne w tym samym miejscu co poprzednie dwa rządki, czyli trzynaście słupków obok siebie. Kratki puste jest ich osiem, dwa, cztery, sześć, osiem. No i na przemian pełna, pusta, pełna. Trzy krateczki puste i teraz mamy pełnych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć pełnych mamy i jedna pusta brzegowa. Sześćdziesiąty dziewiąty rządek, jedna krateczka pusta, dalej kratki pełne, raz, dwa, trzy, cztery, czyli trzynaście słupków obok siebie. Pięć kratek pustych, jedna pełna, dalej kratki puste, dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć. Dwie krateczki pełne, czyli siedem słupków obok siebie, dwie puste pełna i znowu puste, dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć pustych mamy. Jedna kratka pełna, trzy puste, jedna pełna, pięć pustych, dwie pełne, no i cztery puste. I w zasadzie jesteśmy już na końcu. I aha, jeszcze proszę popatrzeć, ile mi zostało z kłębuszka. Jeszcze będą tutaj dwa rządki i trzeba obrobić dookoła. Myślę, że nie wystarczy, że będę musiała dowiązać. No ale zobaczymy. siedemdziesiąty rządek i mamy najpierw kratki puste. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, jedenaście. Jedną krateczkę pełną, znowu puste. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, trzynaście mamy tych pustych. I teraz na przemian pełna, pusta, pełna, pusta.
Dwie kratki pełne i znowu puste. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście pustych mi wyszło. I tu na samym końcu już sobie ponawiamy. Krateczki pełne. Raz, dwa, trzy, cztery, czyli trzynaście słupków. No i jedna pusta brzegowa. siedemdziesiąty pierwszy rządek i to już jest końcówka pracy, także proszę popatrzeć. Ja już mam jeszcze ten końcowy rządek samych pustych kratek już wykonany i zostało mi tylko obrobić dookoła, ale jeszcze mówię o tym przedostatnim u mnie rządku, więc tak, jedna krateczka pusta, cztery pełne, czyli trzynaście słupków, dalej kratki puste, dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, dwie krateczki pełne, dwie puste, jedna pełna, no i do końca już tylko kratki puste, czyli u mnie jest ich dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia, dwa, cztery, sześć, dwadzieścia sześć. Ok, także już obraz wykonany. Będzie to prezent na Dzień Mamy dla mojej mamy Anny Marii, więc super, miesiąc maryjny, więc uczczony został. Myśl, myślę, że dość, dosyć godnie, że faj-, fajnie wyszła ta praca. I teraz je-, jeszcze na temat, jak o, e, wykończyć całość. No ja to, e, tak, zaczynam w tym miejscu, gdzie zrobiłam ostatnie, e, ostatnią krateczkę, trzy oczka do góry na pierwszy słupek, nawijam nitkę i na mostku wykonuję dodatkowo dwa słupki. Nawijam nitkę, pomijam ten, e, słupek graniczny, tylko na mostku wykonuję po prostu po dwa słupki. I tak dookoła, e, będę oczywiście działać. Dlaczego pomijam te słupki, co normalnie zawsze, e, przerabiam? No panie, które dziergają, to wiedzą, że po prostu, e, ta praca byłaby bardzo taka, e, sfalowana, bo za dużo by było tych słupków tutaj. Nie wiem, z czego to wynika, ale tak to właśnie jest, więc trzeba troszkę ograniczyć. O, proszę zobaczyć, nie, no u mnie nie starczy nitki, więc drugi kłębek muszę, e, rozpocząć, mimo że jest to już końcóweczka, no niestety, ale to nie szkodzi. Więc tak, w ten sposób cały czas działam, po dwa słupki na mostku. Wyjątkiem jest tylko to miejsce, to zaokrąglenie. Tutaj robię pięć słupków, czyli już mam tutaj trzy, więc muszę dorobić jeszcze dwa i oczywiście połączę na końcu. Być może jeszcze się włączę i pokażę, jak to wykonać, bo być może dla osób początkujących może to, to jeszcze sprawiać jakiś tam problem. W każdym razie, o, cały czas tak robimy, po dwa słupki na mostku I przy naciąganiu też jest ważne, żeby fajnie to wszystko sobie wyrównać, rozprostować. Można użyć właśnie również wałka do ciasta, ja, ja zawsze z tego korzystam. Krochmale w łudze, tej niebieskiej takiej, ona zresztą bardzo ładnie pachnie według mnie, e, więc też ta praca jest taka świeża po prostu po tym. E, także no właśnie, jeżeli ktoś ze mną wykonał e, ten obraz naszej e, Matki Boskiej, to proszę w komentarzu o serduszko. No i co, zapraszam na kolejne, na kolejne filmiki, do kolejnych prac. Teraz myślę, jest plan taki, że chcę wykonać sówkę dla naszych małych uczniów na Dzień Dziecka, na zakończenie roku szkolnego. Nie wiem, czy będzie to zakładka do książki, czy sówka w, w serduszku, no ale na pewno taką sowę wykonam. A później zazdrostka do kuchni. Typowo motyw kuchenny, akurat dla mojej szwagierki będę wykonywać, także też nagram. Jeżeli ktoś ze mną jest, to bardzo się cieszę. Dziękuję za wszystkie miłe, właściwie ja mam same miłe komentarze, naprawdę rzadko kiedy jest jakiś taki inny komentarz, ale bardzo się cieszę ze wszystkich e, słów, które od pań dostaję. To jest dla mnie bardzo motywujące też. No ale takie też niesamowite, że jednak ktoś ogląda, ktoś ze mną dzierga, dla kogoś może te filmiki też są ważne, tak jak i dla mnie, także bardzo się cieszę. No i zapraszam w dalszym ciągu do dziergania. No i chciałam jeszcze na chwileńkę dosłownie się tutaj pokazać, żeby też omówić to zakończenie. Więc cały czas, tak jak mówiłam, po dwa słupki na mostku, proszę popatrzeć, nic nie zmieniłam. Tutaj w tych zakolach, na tych narożnych krateczkach pięć słupków. Więc jesteśmy przy zakończeniu. Ja mam tutaj trzy słupki wykonane, więc dorabiam sobie jeszcze dwa. Raz, dwa. No i zahaczam tutaj o ten słupek. O, i tutaj już mogę uciąć nitkę i zakończyć całą robótkę. Także taki brzeg można oczywiście w inny sposób zakończyć, no to już oczywiście od uznania e, pań e, zależy. I właśnie może jeszcze wymiary mniej więcej chociaż. Mm, Cały motek wychodzi plus troszkę z drugiego i wymiary czterdzieści jeden centymetrów szerokości na czterdzieści, myślę pięć po naciągnięciu mniej więcej wysokości, więc taki bardziej kwadrat mi wyszedł niż prostokąt, ale jeżeli komuś zależy na prostokącie, to można pociągnąć dół i na przykład samymi pustymi krateczkami jeszcze też można sobie przedłużyć jak gdyby tą pracę, chociaż myślę, że po naciągnięciu będzie wszystko fajnie się prezentować. Także jeszcze raz dziękuję i jeżeli ktoś ze mną dziergał, to poproszę o serduszko w komentarzu.